Martynka, a pamiętasz tą maskę LED na usta, co mi pożyczyłaś?
No, no, i jak się sprawdziła?
Powiem Ci, że naprawdę fajnie. Ale Ty wiedziałaś, że ona świeci na dwa różne kolory? W ogóle nie wiem, o co z tym chodzi.
Tak, wiem. Chodź, już Ci wszystko wytłumaczę. Pierwszy tryb to połączenie czerwonego światła, ciemnej czerwieni, bliskiej i głębokiej podczerwieni. To taki mocny, regeneracyjny zestaw.
Właśnie czułam, że te czerwone światło jakoś bardzo regeneruje moje usta.
Dokładnie tak. I to światło dociera w głąb skóry, więc tam, gdzie zmarszczka zaczyna się najpierw.
No dobrze, a ten drugi tryb?
W drugim masz połączenie światła bursztynowego, ciemnej czerwieni i dwóch poziomów podczerwieni. I akurat ten tryb skupia się na wyrównaniu kolorytu Twojej skóry i wygładzeniu okolic wokół ust.
No dobra. A jak często mogę używać tej maski?
3-4 razy w tygodniu, ale najlepiej codziennie i to przez 10 minut. Śmiało możesz tą maskę nałożyć przed makijażem i da Ci naturalny efekt glow. A dodatkowo łagodzi podrażnienia, więc świetnie sprawdzi się teraz w okresie zimowym albo po zabiegach.
W końcu moja pielęgnacja ust to nie tylko balsam. A Ty zapisz i zaobserwuj, aby niczego nie przegapić.